Dzień dobry dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj może być bardzo ciekawie, dlatego że dzisiaj same nowości. Przede wszystkim Skin Elixir od Pierre René. Jest to podkład, który ma być e, podkładem podobnym do podkładu Tint Idol Ultra Wear od Lancome. Zobaczymy, sprawdzimy. Jest chwalony. Słyszałam, słyszałam u innych dziewczyn, jest chwalony. No i jeszcze oprócz tego, mm, zobaczcie, taką paczuszkę P R-ową dostałam. Całkiem ciekawie to wygląda, dlatego że tutaj mamy kolory, kolory bronzerów i kolory róży i to są produkty do konturowania na mokro. Bronzery w sticku, trzy odcienie plus cztery odcienie różu, także zapraszam, dzisiaj będziemy to testować. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od nałożenia maski na usta i to jest też maska, którą dostałam od hean. Może Wam pokażę na palcu, jak to wygląda. Różowy kolor. Konsystencja takiego budyniu może, coś w stylu budyniu może. Pachnie dosyć intensywnie, pachnie właśnie owocem, wiśnią w tym przypadku. Ja ją już sobie raz użyłam. Powiem tak, nie jestem przekonana co do e, formuły, dlatego że ja wolę cięższe maseczki, takie bardziej oleiste. Natomiast jeszcze nie zdążyłam jej tak dobrze przetestować, więc nałóżmy tę maseczkę jako, mm, jako pierwszy kosmetyk. Niech sobie już usta... Ale zobaczcie, fajnie w sumie, bo ona daje taki delikatny kolor, więc jakby nie wygląda to źle. Co do zapachu, rzeczywiście mocno intensywny. Ten jest akurat wiśniowy, ale mam jeszcze dwa i zobaczę, jak wyglądają te dwa. Tak, ten też pachnie dosyć intensywnie. Troszeczkę, zobaczcie, inny kolor. I jeszcze trzeci kolor. Wow! O! Ojej! Creme brûlée! Creme brûlée! Jezu, rzeczywiście ten, słuchajcie, nie, ten zostaje u mnie na biureczku. <laughs> Te dwa oddam. Jeden siostrze, drugi mojej siostrzenicy, bo one lubią takie owocowe zapaszki. Robię tak. O. <laughs> I nakładamy ten creme brûlée. Wow. Mm. Mhm. Mhm. I tu już nie ma takiego intensywnego koloru. Ale zapach i smak.
Zdecydowanie bardziej mój. Dobra. Usta mamy, mm, nawilżają się w tak zwanym międzyczasie, a my przechodzimy sobie do tych eliksirów. Skin Elixir S P F trzydzieści. Co oni tu jeszcze napisali? Słuchajcie, czekajcie. Lekka konsystencja fluidu zapobiegająca błyszczeniu się skóry, zawiera ultrasferyczne pudry nadające natychmiastowy efekt krycia oraz optycznego wygładzenia. Mhm. Okej. Doskonale tuszuje niedoskonałości, nadaje skórze zdrowy, promienny wygląd, utrzymujący się przez cały dzień. Dodatkowo podkład posiada filtr S P F trzydzieści, który chroni mm, skórę przed szkodliwym promieniowaniem U V, co jest szczególnie ważne dla osób dbających o zdrowie swojej skóry. Jest odpowiedni dla wszystkich rodzajów skóry, nawet dla skóry tłustej, ponieważ nie zapycha porów i kontroluje nadmiar sebum. Mm-hmm. Zobaczymy. Ciekawa jestem, czy nie będzie za ciężki i czy nie będzie jednak mojej buzi wysuszał. Ja Wam powiem, że ja teraz raczej ubieram na twarz produkty bardziej nawilżające, a nie kontrolujące sebum i takie, wiecie, z pudrami. Dobra, zobaczymy, ale zobaczymy, nie przesądzajmy. Mam trzy kolory. Nie wiem, czy... Chyba pokażę Wam te kolory, bo to będzie też może istotne dla Was, jeżeli byście chciały sobie zakupić taki podkład. Tak wyglądają kolory. Jedynka, dwójka i czwórka. Ja myślę, że u mnie między jedynką a dwójką jeszcze zobaczymy, czy one nie ciemnieją. Ale myślę, że u mnie trzeba by było zmieszać jedynkę z dwójką i myślę, że to będzie najlepszy sposób. Dostałam jeszcze taką plastikową podkładkę do rozrabiania sobie kolorów, czyli można je mieszać, ponieważ no nie ma tutaj całej gały, gamy kolorystycznej, a podkłady nie są drogie, więc czasami po prostu warto kupić dwa i jakby wymieszać sobie taki kolor na taki kolor, który będzie nam idealnie pasował, prawda? Także ja tutaj po kropeczce dałam jednego i drugiego. I najpierw, słuchajcie, nałożę palcem. Zobaczymy, jak on się na-, nakłada.
Mhm. Tu od razu widać, że wraz z nakładaniem od razu jest ładne krycie, prawda? Mimo że podkładu naprawdę nakładam niewiele, to od razu uzyskuję fajne krycie. Klepię ten podkład, żeby wszystko mi się tutaj tak ładnie, równomiernie rozprowadziło. To, co mam do powiedzenia na dzień dobry, to to, że podkład wygląda ładnie na buzi, ale ja w trakcie nakładania miałam wrażenie, że buzia robi się trochę sucha, tak jakby moja skóra chłonęła tą całą wilgoć produ- z produktu i zostało tylko to, co już nie jest wilgotne na skórze. Takie mam wrażenie. Odrobinę, tak jakby, tak jakbym miała trochę ściągniętą skórę. Zobaczymy, jak to będzie później, bo czasami jest tak, że po prostu podkład się musi na buzi ułożyć, więc zobaczymy. Ja też mam dosyć dobrą pielęgnację, dosyć, dosyć bogatą dzisiaj pielęgnację nałożoną, bo wiedziałam, z czym się będę mierzyła, z jakim produktem. Wiedziałam, że to nie jest podkład nawilżający, więc nałożyłam trochę więcej pielęgnacji, no ale tak jakby mm, w lusterku i w podglądzie wygląda to ładnie. Wygląda to naprawdę dobrze. Nie wygląda skóra na suchą i bardzo ładnie jest wyrównany koloryt. Kolor wydaje mi się, że idealny, akurat trafiłam idealnie z doborem koloru, czyli zmieszałam jedynkę i dwójkę i to jest akurat mój kolor. Z kropelki jednego i z kropelki drugiego jeszcze tyle zostało, czyli tak naprawdę jeszcze mogłabym obdarować drugą buzię tym, co zostało na podkładce, czyli też podkład jest dosyć wydajny. Samo nałożenie palcem też, słuchajcie, nie spowodowało żadnego mazania się produktu, tylko produkt ładnie się nakładał na skórę, także tutaj na razie same plusy. Natomiast no zobaczymy, jak to będzie wyglądało po jakimś tam czasie. Teraz nałożę korektor. Mój korektor to korektor firmy Tarte. Nałożę go odrobinę.
Jeszcze raz może powtórzę, korektor Tarte Shape Tape, wersja Creamy, czyli taka wersja, którą też nakładam na powieki, dlatego że on bardzo fajnie się sprawdza jako baza pod cień. Teraz przechodzimy do brwi, ja je trochę muszę ogarnąć. Już jestem nawet umówiona, słuchajcie, <laughs> na poprawę makijażu permanentnego. Ta kredka Pierre René do brwi to jest też coś, co Wam już polecałam. W poprzednim filmie w ulubieńcach moich makijażowych była, także tą kredeczką sobie tylko tutaj lekko poprawię mój makijaż brwi i będziemy szły dalej. I teraz wykorzystuję szczoteczkę z tej, <laughs> z tej kredki i również przeczesuję, rozczesuję tą kredkę. Wtedy ten makijaż brwi staje się taki bardzo, bardzo delikatny i naturalny. I jeszcze utrwalimy sobie te włoski mydełkiem. Mydełko Inglot w kolorze brown. Ja je lubię jeszcze mydełkiem tak utrwalić, bo wtedy wiem, że one nie będą takie, wiecie, niesforne. Bo jak nie ma mydełka, to one później, nie wiem, po dwóch, trzech godzinach jeden włos w jedną stronę, drugi włos w drugą stronę i są takie jakby trochę potargane i ten makijaż brwi później się robi taki niechlujny. Także mm, coś mi się tutaj... O! Także ja lubię sobie wzmocnić efekt właśnie położeniem mydełka. To teraz przechodzimy do produktów do konturowania i nie mogę się doczekać, bo naprawdę ja już zaglądałam i wąchałam te produkty i one pachną. <laughs> Jestem ciekawa, jak się będą zachowywać już jako makijaż. Rozpakowałam róże i pokazuję kolory. Tutaj mamy kolor Cranberry, tutaj Lady Pink. Takie dosyć um, stonowane, bym powiedziała, róże. No i dwa kolejne. Ten róż nazywa się Blossom, ten róż nazywa się Nectarine. Zobaczcie. Takie, takie bardzo, bardzo, bardzo stonowane, nudziakowe. No ciekawe, ciekawe. Myślę, że wybiorę ten najciemniejszy róż. Zobaczymy, jak on będzie. Albo nie, może Lady Pink. Niech będzie Lady Pink. Zobaczymy, może go jeszcze zmieszamy trochę z tym kolorkiem. Zobaczymy. Najpierw, słuchajcie, chcę wykonturować buzię.
Później zrobię już poza kadrem makijaż, żeby, żeby to było szybciej po prostu i wrócę jeszcze do różu. Natomiast jeśli chodzi o bronzery, to mamy trzy kolory. Od dołu jeden, dwa i trzy. Ja myślę, że ja sobie wybiorę chyba ten najciemniejszy. Zobaczymy, jak to w ogóle pracuje na policzku. Najpierw go spróbuję nałożyć bezpośrednio, a później zobaczymy w ogóle, czy on mi się będzie dobrze blendował, bo ja totalnie nie znam tych produktów, więc trochę będę szła z Wami razem w ciemno. Schowam odrobinę tego produktu też, żeby mi się nie złamało, bo czasami te sticki lubią się obłamać. I uuu, no dobra. Grubo jest, słuchajcie, grubo jest. O, ale ładny kolor będzie dla mnie, już widzę. Słuchajcie, ładny kolor dla mnie. Mhm. Tak. Od razu zareagował na pędzel, więc y, jakby też się ładnie blenduje. I muszę Wam jeszcze powiedzieć, że mm, wydaje mi się, że to będzie produkt na krótko, że szybko będzie się zjadał. E, tak jak na przykład e, w porównaniu do na przykład sticka N Y Xa, gdzie ten stick, słuchajcie, ja miałam, nie wiem, chyba z rok czasu i on jeszcze się nie zjadł do końca, to tutaj mam wrażenie, ponieważ ten produkt jest bardzo kremowy, to mam wrażenie, że ten produkt będzie tak jakby, no, starczał na krócej, nie? Bo już sporo przy jednej aplikacji sporo mi zjadło tego produktu. Dobrze, to teraz poza kadrem już zrobię oczy i wrócę do Was jeszcze z różem. Oczy pomalowane, więc zabieramy się za usta. Wiecie co, ja też dobór kolorystyczny różu. Trochę też róż dobieram pod to, co mam na ustach. Jakoś tak mi, wiecie, kolorystycznie musi mi to wszystko pasować. Także przyklepujemy, trochę matowimy usta tym, co zostało jeszcze na gąbeczce, tego jest niewiele. I teraz tak, biorę sobie kredkę Lovely w odcieniu osiem. W ogóle muszę ją za-, zatemperować, chciałam powiedzieć zatankować, <laughs> zatemperować, bo mi się zużyła w międzyczasie. Ja ją uwielbiam, to jest moja, jedna z moich ulubionych kredek. Obrysuję usta.
Mhm. Tak, ta kredka zdecydowanie nawet odcieniem mi pasuje, tak wiecie, do, do, do mojej urody, więc ją bardzo lubię. Teraz biorę sobie błyszczyk Haus Labs w odcieniu Tint. On jest taki, ma taką różową poświatę i go troszeczkę nałożę tutaj, wiecie, na, na środek ust. I on mi troszkę te usta jeszcze dodatkowo odżywi. Bardzo, bardzo się lubimy z tym błyszczykiem. Mhm. O właśnie, on mi daje mm, taką lekką różowość, wprowadza na usta. No i teraz oczywiście wytarty aplikator ląduje z powrotem do błyszczyka i właśnie teraz się zastanawiam, eee, jaki ja mam wybrać kolor. Chyba wezmę ten Lady Pink, lekko różowy. Nie wiem, czy nie będzie za lekko różowy. Zobaczymy. Biorę pędzelek do różu firmy Jensa. Ok, zobaczymy, zobaczymy. O, ładny, ładny, ładny. O, i zobaczcie, jak ładnie teraz dopełnia się makijażem, e, jakby dopełnia się ten kolor ust, tak? Jakbym, jakbym położyła sobie róż taki bardziej koralowy, to już by nie było takiego fajnego efektu, a tutaj przez to właśnie, że ten róż jest bardzo delikatny, usta też mają swoją delikatność, ale jednocześnie są takie soczyste i pełne. To właśnie, o, to jest ten efekt, który chciałam bardzo uzyskać. Właśnie taki efekt świeżego makijażu, odświeżenia makijażu i taki dodatkowo podbija mi to też soczystość ust, więc bardzo mi się podoba ten efekt. Ja tutaj patrzę w podglądzie, sorry, za, zamiast tutaj na Was, ale tak, zdecydowanie ładnie. Mhm. Co do podkładu, słuchajcie, bo podkład y, przestał już mi całkowicie przeszkadzać, czyli jakby nie czuję go w ogóle na twarzy. Jeżeli to będzie też podkład, który będzie ładnie, długotrwale siedział, to powiem Wam, że hmm, no, na razie nie chcę mówić, ale powiem Wam, że obiecujący jest ten podkład, naprawdę obiecujący. Nie kosztuje dużych pieniędzy, więc zobaczmy, jak on sobie poradzi w ciągu dnia. Nie wiem właściwie, czy mam go pudrować, czy nie, bo ja nie czuję w ogóle potrzeby, słuchajcie, on jest taki... Mm, Może nie matowy, ale satynowy w wykończeniu. Nie jest podkładem takim, wiecie, dającym jakieś mocne glow na buzi. Także nie czuję potrzeby go pudrowania, ale z drugiej strony, kurczę, jakbym szła gdzieś na imprezę, to raczej bym go chciała przypudrować, żeby mi nie zostawiał na czyjejś koszuli, bądź też nie został mi na szaliku tutaj na dole, więc zróbmy lekki pudring. Puder, który wezmę, to jest puder Nars. Ja go Wam też pokazywałam w ostatnich moich ulubieńcach z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także on mi tutaj, mam nadzieję, nie zrobi biedy. Nakładam odrobinę więcej i zaraz strzepiemy to, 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 co nam tutaj, wiecie, jest za dużo. Ten puder na opakowaniu niby jest napisane translucent, ale on daje takie lekkie bielenie, więc ja go lubię sobie zawsze z, jakby zdjąć nadmiar pędzlem, żeby nie daj Boże nie było takiego, wiecie, efektu wybielania, wybielenia buzi, bo tego nie, nie bardzo lubię, to już nie modne. Dobrze, zostawmy go kilka godzin, wrócę do Was za jakiś czas i zobaczymy, co się zadziało na buzi. Póki co naprawdę jest nieźle. Dziewczyny, melduję się po ponad ośmiu godzinach. O Boże, ja patrzę, co ja tak nie widzę. Ja mam okulary ubrane na nos. <laughs> O matko. Dobrze, już widać, że mi się chce spać. Słuchajcie, tak, moje okulary do patrzenia na telewizor. Moje drogie, co chcę Wam powiedzieć, to zobaczcie, jak podkład wygląda po ponad ośmiu godzinach. On się nawet nie wyświecił na twarzy. A nie było w ogóle nic, żadnej poprawki. Coś, co możecie widzieć na moich ustach, to, że są trochę sine, ale to dlatego, że jadłam jagody i nie chce mi się zmyć. Nie chcą mi się zmyć te usta, natomiast powiem Wam, że podkład jest petarda, jeżeli chodzi o długotrwałość. Co prawda, bardzo mi tutaj się, nie wiem, czy to będzie widać, ale porozłaził mi się, powchodził trochę tutaj w skrzydełka nosa i wygląda tutaj w tych miejscach sucho. Natomiast ja przez ostatni tydzień miałam katar, wycierany nos i tak dalej, więc ta moja okolica przy nosie może być też przesuszona, więc może też to dlatego wyglądać. Natomiast zauważyłam to dopiero teraz. W ciągu dnia tego nie było widać, więc nie wiem, czy to się rozeszło od razu, czy to się rozeszło teraz. Raczej nie od razu, bo bym to zauważyła.
Co chcę powiedzieć jeszcze o tym podkładzie, to że no jest długotrwały. Na początku mnie strasznie denerwował, bo miałam wrażenie, że mi ściągnął twarz. To wrażenie w czasie pierwszych kilka godzin powracało. To znaczy ja niby go nie czułam, a później mm, miałam wrażenie, że ta skóra jest taka, że potrzebuje, żeby ją nakremować. E, takie miałam wrażenie, czyli trochę jednak ściągał i wysuszał skórę, więc nie będzie to na pewno podkład dla skóry suchej, nie będzie to podkład na pewno dla skóry mocno dojrzałej. Raczej bym tutaj się kierunkowała na skórę mieszaną w kierunku tłustej bądź też tłustą, bo rzeczywiście on ładnie reguluje sebum, co widać, że ja w ogóle prawie nie jestem wyświecona. Ja już odwykłam od tego, że po ośmiu godzinach się nie świecę. Nie będzie to podkład, który będzie podkładem takim dla mnie do noszenia na co dzień. Natomiast być może będę go sobie fajnie testowała jeszcze na maratonach. Czy można go nazwać tańszym zamiennikiem tego podkładu? Skin Elixir Pierre René kontra Lancôme Teint, Teint Idol Ultra Wear. No powiem Wam, że... Mm, to nie są takie same podkłady, dlatego że ten jest bardziej kremowy, gęsty, ten jest rzadszy. Ten mam wrażenie, że jest lżejszy, mimo że też jest podkładem długotrwałym, zastygającym i dającym, tam, dającym tak, takie um, no matowo-satynowe wykończenie, to ten podkład, y, mimo że też nie jest ciężkim podkładem, y, ale nie jest aż tak lekki, aż jak ten Lancôme. I teraz jeszcze odnośnie kosmetyków hean, bo o tych kosmetykach też jakby podsumowania jeszcze nie zrobiłam. Bardzo jestem zadowolona z tego, jak pracowało się bronzerem. Przepiękny kolor, bardzo fajna pigmentacja, bardzo ładnie się ten bronzer blendował, bardzo fajnie też jakby współgrał z podkładem i później z różem, więc duże, duże naprawdę takie dziesięć na dziesięć. Nie wiem, jak będzie tylko z, jakby z szybkością zuży-, zużywania się produktu, bo miałam wrażenie, że go sporo poszło, ale też będę próbowała, bo to był, wiecie, to był test pierwszego wrażenia, on jest bardzo mięciutki, więc też może e, zrobię inaczej e, następnym razem i może go nałożę bezpośrednio na pędzel, może wtedy zajdzie mi troszeczkę mniej. Co do różu też, słuchajcie, ja nałożyłam zero trzy Lady Pink. Mm, ładnie pachną te produkty jeszcze dodatkowo. No i tutaj rzeczywiście y, jakby prawie nie widać zużycia. Kolor bardzo ładny, kolor też ładnie się blendował z bronzerem i ładnie współpracował z podkładem, więc jeśli chodzi o te kosmetyki hean, no to ja tutaj mam takie No takie dziesięć na dziesięć. Ja jeszcze nie sprawdzałam ceny, ale jeżeli cena też nie będzie jakaś mocno wygórowana, to takie dziesięć na dziesięć. Po teście pierwszego wrażenia jak najbardziej. Zobaczymy też jeszcze inne kolory. Ja je będę jeszcze sobie testować. Ten, e, ta maska w, w budyniu też całkiem nie zgorsza, aczkolwiek ja wolę produkty w tubeczkach wyciskane. Po prostu łatwiej mi się je używa, bo wiecie, tutaj trzeba jednak otworzyć, włożyć paluch, e, w to wszystko, natomiast ja wolę jednak, e, jakoś tak mam wrażenie, że jest bardziej higienicznie, jak jest produkt wyciskany. Więc, e, ale, ale fajnie, naprawdę, y, fajna ta maseczka zostaje tutaj u mnie na stole. Będzie, nie będę go, jej brała do torebki, tylko będę ją tutaj używała, e, przed makijażami. E, no, wszystko w temacie. Słuchajcie, naprawdę, naprawdę jestem zadowolona z tego dzisiejszego testu, bo tak jak mówiłam, wszystkie kosmetyki się fajnie sprawdziły. E, no i cóż, zapraszam na moje kolejne filmy. I dziewczyny, jeszcze bardzo ważna rzecz. Ja patrzę na statystyki i jestem przerażona, bo większość ludzi, która ogląda moje filmy, nie ma klikniętego przycisku subskrybuj. Dlaczego? Ja się pytam, dlaczego? Przecież to jest tylko chwila wcisnąć przycisk subskrybuj. Bardzo Was o to proszę. To Was nic nie kosztuje, a mi naprawdę sporo da. Dla mojego kanału, dlatego żeby mi się chciało i żeby te filmy mi lepiej chodziły, także bardzo Was proszę, wiem, że oglądacie i bardzo Was proszę, zasubskrybujcie, kliknijcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Dziękuję ślicznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.